W tym samym miejscu.
Garażu. Tommy gun.
Dobra, pozwól, że sobie pójdę zabić.
Ja.
Dobra, to jest ten sam scenariusz?
Ja.
Dobra, biegnę za BMP.
Okej. Wchodzi już ktoś?
O.
Please, please, please.
Żyjesz?
I have no gun. Please, please. I'm not gonna pick up a gun. Please. I'm walking over. I'm walking over. Please don't kill me.
Gdzie ty jesteś?
Gościu błagał o życie. Prawie się, nie wiem.
No, to jest smutne.
Zabiłem.
Ilu zabiłeś?
Dwóch.
Ej, update is incoming, shutting down in 10 minutes.
Niesamowite.
Kurwa. Stary.
No fajny.
Idźmy do pociągu. Dasz radę jeszcze wejść tutaj, czy nie?
Jo. Tak sądzę. Kurwa, czekaj. Na dole kałach leży. No chuj. Gościu miał... O!
Jedną ręką się wspinasz?
No.
Ja pierdolę, co małpa.
Kurwa, spadłem.
Wziąć ci te czestrigi, czy nie?
Ja chcę się spierdolić.